Przed obejrzeniem materiału skonsultuj się z Demagog oraz Konkret dwadzieścia cztery w celu potwierdzenia oglądanego fake newsa. Oglądanie materiałów na tym kanale zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz będą pytania, które spływały do nas z redakcji. Ponad czterdzieści pytań, więc zasada jedno pytanie od jednej redakcji. W pierwszej kolejności będą pytania dotyczące konferencji, tematu konferencji. Proszę bardzo.
Pani redaktor Edyta Kochlewska z dla handlu kropka p l pyta, jaki jest horyzont czasowy pełnego przywrócenia działania sklepów w galeriach handlowych, pełnego, czyli bez limitu klientów.
Szanowni Państwo, jeżeli ja mogę odpowiedzieć częściowo przynajmniej na to pytanie. My nie wrócimy do czasów sprzed epidemii, dopóki nie będziemy mieli szczepionki.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytanie.
Redaktor Krzysztof Berenda, R M F F M pyta o to, czy od poniedziałku poluzowane zostaną również reguły dotyczące spotkań międzyludzkich i na przykład gromadzenia się w dwie, trzy osoby.
Jak będzie szczepionka.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytanie.
Pytanie od redaktor Aleksandry Mimier z Niezależnej kropka p l. Pani redaktor pyta o okoliczności, które będą decydowały o rezygnowaniu z kolejnych ograniczeń, przechodzenia do kolejnych etapów.
Tak jak powiedziałem, jak będzie szczepionka.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytanie.
Pan redaktor Łukasz Szpyrka z Interii pyta o wskazane w etapie trzecim możliwość powrotu najmłodszych dzieci do szkół, przedszkoli, żłobków. Czy to oznacza, że dzieci powyżej czwartej klasy do szkoły do końca roku szkolnego nie wrócą? I co te, jak też będzie wyglądał ten powrót tych młodszych dzieci do placówek oświatowych?
Szanowni Państwo, jak będzie szczepionka.
Pytanie redaktora Bartłomieja Maślankiewicza z Polsat News, który pyta o tym, o to, w którym etapie planowane jest wznowienie działalności zakładów fryzjerskich.
Jak będzie szczepionka.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytanie.
Pytanie od redaktora Michała Kolanki z Rzeczpospolitej, który pyta o to, kiedy i w jakim formacie będą otwarcie, otwarte szkoły, czy są takie plany i czy planowane matury będą wyłącznie pisemne.
Jak będzie szczepionka. Tak jak myśmy zakomunikowali, ten, ten, jak będzie szczepionka.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytanie.
Pytanie redaktora Rafała Białkowskiego z P A P. Pan redaktor pyta, kiedy możemy się spodziewać w ogóle sygnałów o, o rozpoczęciu drugiego etapu łagodzenia restrykcji i od czego będą te decyzje w sprawie rozpoczęcia drugiego etapu uzależnione?
Szanowni Państwo.
Tak jak już powiedzieliśmy, te warunki są dosyć jasne, epidemiczne, natomiast kiedy będzie szczepionka?
Dziękuję bardzo. Na tym kończymy dzisiejszą konferencję.